A w popołudniu WNET Maciej Kożuszek, redaktor tygodnika Gazeta Polska, szef działu Świat tegoż tygodnika. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I dziennikarz polski, który dość wnikliwie jak na polskie warunki rzecz jasna przygląda się rzeczywistości politycznej za oceanem w Ameryce. Jak Joe Biden, którego rocznicę na urzędzie za chwilę będziemy świętować, radzi sobie z kryzysem z Rosją? Wszyscy w Polsce byli dość miło zaskoczeni jego asertywną postawą w zeszłym tygodniu, jego administracji dokładnie rzecz biorąc wobec Rosji. Jak będzie dalej grał Joe Biden w sporze z Władimirem Putinem?
Znaczy, no jak będziemy zadowoleni z Joe Bidena, ja nie wiem, czy my wszyscy jesteśmy zadowoleni. <laughs> Ja przynajmniej tego optymizmu nie podzielam. Rzeczywiście te ostatnie ustalenia, czy to ostatnia postawa Amerykanów w Genewie, no i generalnie Zachodu pokazała jakby zwrot w stronę takiej bardziej twardej retoryki, ale pamiętajmy, że od początku tego całego, że tak powiem, całej gry, którą z Władimirem Putinem stwierdził, że podejmie Joe Biden, mamy cały czas takie jego taniec z kijem w jednej ręce i z marchewką w drugiej ręce i Joe Biden stara się wszystkim pokazać, kim on jest sprawnym negocjatorem, no ale pamiętajmy, że chociażby tego samego, znaczy w tym samym czasie mieliśmy sytuację, w której demokraci zdecydowali się użyć filibustera, który zresztą chcą zniszczyć przy okazji innej, żeby zablokować nałożenie nowych sankcji na Nord Stream 2, bo 55 senatorów, czyli właściwie wszyscy republikanie i kilku demokratów się znalazło, no ale zabrakło tych 60, których jest potrzebnych do przełamania filibustera. Ale właśnie to dlatego nie nałożono tych nowych sankcji, dlatego Joe Biden przekonał do tego część demokratów przynajmniej, że chce mieć tak zwaną elastyczność w rozmowach z Władimirem Putinem. No i to generalnie najprawdopodobniej <laughs> według mnie nie skończy się najlepiej, bo wygląda na to, że Joe Biden przede wszystkim kieruje tą swoją twardą postawę. Ona nie jest wiarygodna dla samego Władimira Putina, ale przede wszystkim dla opinii publicznej i dla krytyków Joe Bidena, którzy w Stanach już zaczęli się coraz głośniej odzywać przed początkiem tego roku, czy w końcówce roku 2021 mieliśmy ten list 25 specjalistów, którzy się w przeszłości zajmowali Rosją, między innymi Francis Fukuyama, tam był generał Breedlove, szereg innych ludzi, którzy mają doświadczenia w kontaktach z Rosją, którzy no nie krytykowali Joe Bidena w sposób taki bardzo bezpośredni, ale ewidentnie w tym liście, który został opublikowany na łamach Atlantic Council, była takie nawoływanie do tego, że trzeba ten kurs zmienić, zaostrzyć, między innymi tam nawoływano do tego, żeby wysłać broń na Ukrainę.
Jake Sullivan, czyli doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego, postanowił rozładować ten kryzys w ten sposób, że zaprosił część z tych ludzi, którzy byli autorami tego listu, do Białego Domu i media mogły to opisać, że Joe Biden także radzi się jastrzębi w sprawach rosyjskich. Więc tak PR-owo to rozegrano, no ale wiemy o tym doskonale, jak wygląda sprawa chociażby wysyłania tej broni na Ukrainę, jakie są problemy. I też amerykańscy eksperci i specjaliści wskazują, i nawet w Foreign Affairs, czyli w piśmie, które jest jak najbardziej liberalne i pewnie sprzyjające, na pewno cieszące się na to, że Joe Biden zastąpił Donalda Trumpa za sterami amerykańskiego imperium. Tam jakby wskazywano też na jedną główną słabość tego podejścia Joe Bidena, to znaczy, że on chce wszystko opierać na konsensusie, a konsensus w tej sprawie oznacza konsultowanie się z Niemcami, między innymi, prawda, bo Niemcy są tutaj główną przeszkodą, jak doskonale wiemy, w tworzeniu bardziej zdecydowanej, takiej opartej na odstraszaniu polityki Zachodu wobec Rosji i działań Putina wobec Ukrainy. No i wobec tego, że tak powiem, nawet w tych liberalnych środowiskach jakby widać tą krytykę, że Joe Biden w jakimś sensie jest zakładnikiem niemieckiej wstrzemięźliwości, no a czy już mówiąc wprost niemieckich chęci do tego, żeby z Rosją mimo wszystkich grzechów Władimira Putina dalej robić interesy i grać, mówiąc wprost, już życiem i bezpieczeństwem ludzi w Europie Wschodniej.
A z drugiej strony mówiono, że to właśnie Joe Biden, kiedy przejmie stery Waszyngtonu, będzie tym niezależnym i twardym graczem, który będzie gromił autorytarne rządy wszędzie, gdzie tylko się z nimi spotka. To przecież Donald Trump miał być pacynką Putina. Ja przepraszam, że tak proste pytanie, ale to cały czas mnie dziwi, jak bardzo medialny opis rzeczywistości może od niej odbiegać.
Nie no, to jest jeden, że tak powiem, jedno z głównych kłamstw mediów liberalnych, które jakby to, że media liberalne w Stanach Zjednoczonych grały w tą grę pod tytułem rosyjska interwencja w wybory w 2016 roku i że Trump miał być prorosyjski, wiemy doskonale i teraz proszę sobie uświadomić to, że ja tego nie mówię na podstawie jakiegoś swojego widzimisię, tylko na podstawie śledztw, które zostały przeprowadzone, że te wszystkie historie to były po prostu wymysły wyssane z palca ludzi, którzy byli blisko związani z FBI, także z Departamentem Sprawiedliwości Obamy i to była właściwie tak naprawdę wszystko czarna kampania, którą wymyśliła Hillary Clinton, której potem próbowano nadać status, że tak powiem, śledztw państwowych i która potem przez całą prezydenturę Trumpa nie mogła zostać ostatecznie zabita. Teraz właściwie zabito ją, czy została wbity jej osinowy kołek w serce w ostatnich już podczas prezydentury Bidena. Natomiast no, tym po prostu grano, tak? Tym grano, nie mówiąc już przecież o tym, że Obama, pamiętajmy, też stał się antyrosyjskim po bardzo nie w czasie, to znaczy w 2014 rok przecież inwazja na Ukrainę, aneksja Krymu też była konsekwencją w dużej mierze polityki Baracka Obamy i tego resetu, którym się tak bardzo Hillary Clinton, która jeszcze w 2011 roku, przypomnijmy, pisała takie jakby peany na cześć handlu i że to jest sytuacja win-win, jak się handluje z Rosją i tak dalej, i tak dalej. Więc demokraci zawsze byli tymi gołębiami w relacjach, czy to ze Związkiem Sowieckim, czy z Rosją. Na chwilę się nimi stali oczywiście na potrzeby walenia w Trumpa, który był najgorszym złem i tak dalej. I to miał być główny argument. Natomiast to było wykorzystywane czysto instrumentalnie i oczywiście ten główny, że tak powiem, stopgap, czy ta przeszkoda dla Władimira Putina została zlikwidowana, gdy Biden nie nałożył tych sankcji dodatkowych na Nord Stream 2. No i potem, że tak powiem, sytuacja się potoczyła, bo rzeczywiście to, wracając do tego, o czym ja mówiłem, no Biden udaje tutaj jakiegoś polityka, który subtelnie gra z Putinem, raz mu jest w stanie go przekonać. Pamiętajmy, jak Biden po tym pierwszym szczycie w Genewie mówił, że on nie będzie Putina przekonywał do tego, żeby Putin był dobry, tylko będzie do niego przemawiał na podstawie jego własnego interesu. Prawda? To była taka naiwność dla mnie, która prawie sięgnęła już tego momentu słynnej wypowiedzi George'a Busha, oczywiście juniora, który mówił, że spojrzał w oczy Putina, prawda, i tam zobaczył jakieś człowieczeństwo, po czym John McCain wtedy powiedział, że on patrzył w oczy Putina i widział tam tylko trzy litery KGB. I myślę, że Biden niestety jest kolejnym naiwnym amerykańskim politykiem, który wierzy, że może to zrobić. Tym bardziej, że jakby ja rozumiem, że niektórzy sobie życzą tego, żeby ja do tych osób też należę, żeby w Europie był pokój i że to już jest kwestia przekraczająca daleko nasze polityczne, indywidualne preferencje. No ale któż jest w stanie uwierzyć, że Joe Biden jest w stanie w takiej grze ograć Władimira Putina, skoro on nie jest w stanie senatorów, ja już nawet nie mówię, że senatorów republikańskich, senatorów z własnej partii nie jest w stanie przekonać do swojej politycznej agendy. Miała miejsce taka sytuacja ostatnio totalnie kompromitująca dla Bidena, kiedy on udał się swoim orszakiem na Kapitol, gdzie miał prowadzić rozmowy z senatorami na temat tego, żeby zgodzili się na to właśnie obalenie filibustera, bo tam chodzi o te legislacje dotyczące praw wyborczych, czy powiedzmy takie nazywa administracja Bidena. I gdy Biden mówił o tym, jakie to jest ważne, to Kyrsten Sinema, czyli jedna z demokratycznych senatorów, wyszła na mównicę w Senacie i powiedziała, że nigdy tego nie poprze, czyli tak naprawdę jedna osoba zepsuła mu całą tą PR-ową zagrywkę, więc jeżeli nie jest w stanie przekonać senatorów ze swojej własnej partii i ponosi tak kolosalne porażki w negocjacjach, w których miał być przecież doskonały, bo Joe Biden ma wielkie doświadczenie w Senacie, No to nie wiem, jak trzeba być naiwnym, żeby uważać, że tutaj mamy do czynienia z jakimś bardzo sprawnym i efektownym rozgrywaniem Rosji przez Joe Bidena. Wydaje mi się, że te zmiany, które oczywiście należy je przywitać z uznaniem i że nie zostały zaakceptowane, chociażby te szalone pomysły, o których pisało na przykład NBC, nie wiadomo też do końca, czy opierając się na tym, co naprawdę Biały Dom chciał zrobić, ale mieliśmy w okolicach Nowego Roku ten artykuł, który mówił o tym, że Biały Dom myśli o takich koncesjach, jak na przykład wycofaniu wojsk ze wschodniej flanki, że póki co tego nie widzimy. Natomiast jakby, no też ja nie przesadzałbym z optymizmem patrzenia na ogólną sytuację, tak? To znaczy to, że się z tego wycofano, moim zdaniem to jest raczej efekt PR-owy, próby odratowania resztek wizerunku Bidena, który cierpi nie tylko na tym jednym odcinku, ale na wielu odcinkach. I może było tak, że wypuszczono ten balon próbny i po tej reakcji między innymi, no, która była potężna, bo ten list, o którym mówiłem, tych 25 specjalistów od Rosji, to nie była jakaś krytyka partyjna ze strony prawej strony czy lewej strony, tylko to było po prostu no, powiedzenie, że trzeba coś tutaj zrobić, bo my w bardzo złym kierunku zmierzamy.
Powiedział Maciej Kożuszek. To może jeszcze tylko, no jeszcze mamy minutkę. A jak to się przekłada na poparcie Joe Bidena? Na ile jego polityka, jego skuteczność lub jej brak w polityce zagranicznej przekłada się na popularność samego prezydenta i jego administracji?
Oczywiście to nie są priorytety, to też oczywiście jest dosyć smutne, myślę, z polskiego punktu widzenia. Natomiast oczywiście fatalna jest ta ocena w Quinnipiac Poll, to jest sondaż, który został przeprowadzony już po nowym roku, daje Bidenowi poparcie, czy ten approval rating na poziomie 33%, a 53% ocenia procent wyborców go źle. Co prawda to może być zaniżone trochę ocena, bo w innych sondażach Biden wcześniej miał wyniki trochę wyższe. Natomiast ja jeden sondaż, który widziałem, który właśnie dotyczył też przez ten Uniwersytet Quinnipiac zrobiony, tam był widać taki trend, że od czasu spotkania genewskiego z Putinem zmniejszył się odsetek Amerykanów, którzy oceniali, już teraz konkretnych liczb niestety nie pamiętam, ale zmniejszył się zdecydowanie o kilkanaście punktów procentowych odsetek Amerykanów, którzy oceniali, że Joe Biden jest w stanie w stosunkach z Rosją Amerykę poprowadzić, co pokazuje, że jego ocena jakby w tych sprawach pogarsza się, im dłużej Joe Biden się nimi zajmuje i to jest niestety reguła dotycząca wszystkich spraw. To znaczy Joe Biden w żadnej dziedzinie nie polepszył swoich notowań, czy to jest gospodarka, czy to jest inflacja, czy to jest kryzys na granicy, czy to jest wreszcie zarządzanie pandemią, gdzie też w ostatnim czasie znalazł się, jak to się mówi, pod wodą, czyli ocena pozytywna jego działania w tej materii wynosi poniżej 50%.
Powiedział Maciej Kożuszek, dziennikarz Gazety Polskiej Telewizji Republika. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję i pozdrawiam.
Do usłyszenia. Teraz krótka muzyka, zaraz potem będzie trochę ekonomii, ale też w wymiarze zagranicznym, bo zajmiemy się strefą euro, która właśnie zdaje swój egzamin dojrzałości.